W Zespole Szkół Technicznych i Ogólnokształcących w Gliwicach kilkuset uczniów wyraziło swój sprzeciw, gdy dowiedzieli się o akcji Amnesty International, której celem jest uratowanie niesprawiedliwie skazanych osób. Wspólnie ze swoim katechetą zaczęli masowo pisać listy, które trafią do Meksyku. Czy uczniowie z tej szkoły sprawią, że wygra sprawiedliwość?
Widzę, że na stole jest dużo listów. O co tutaj w ogóle chodzi?
Postanowiliśmy w szkole, jako szkolny klub wolontariatu, zorganizować akcję pisania listów w sprawie osoby, która jest osądzona, osadzona niesprawiedliwie. Jest to Yecenia Armenta Graciano, Meksykanka, która została osadzona, osądzona tylko i wyłącznie na podstawie swojego przyznania się do winy pod wpływem tortur. Nie było żadnego procesu. Każdy uczeń otrzymuje wzór listu w języku angielskim. Wcześniej oczywiście jest przedstawiane tłumaczenie tego listu, żeby treść była znana.
Logistyka. Mamy już 300 listów i jak one dostaną się do właściwych osób?
Mamy adres instytucji prokuratury w Meksyku, gdzie powinny te listy być wysłane, więc zostaną spakowane w paczkę i przesłane.
Statystyki. W tej szkole ilu uczniów napisało listy?
Ponad 300 uczniów na pewno napisało już listy do tej pory. Nadal czekamy na listy, które spływają do nas i które będziemy wysyłać pod koniec tygodnia.
Z jakim odzewem wśród służb, wśród osadzonych spotkały się poprzednie edycje tej akcji?
Amnesty International podaje, że taka akcja pisania listów ma swoją moc, swoją siłę, rzuca światło opinii społecznej, międzynarodowej na takich osadzonych, którzy są torturowani, którzy są osadzeni bez procesu i przynosi to konkretny efekt. Pisaliśmy list kilka lat temu w obronie pana Białackiego na Ukrainie, który był więźniem politycznym i wiemy, że w czerwcu 2015 roku został zwolniony z więzienia, został zrewidowany jego wyrok. Ci więźniowie są lepiej traktowani później też przez strażników, ponieważ jeżeli opinia społeczna, opinia międzynarodowa ujmuje się za takim więźniem, no to też działa w sposób taki w pewnym sensie korygujący, sprawdzający też daną instytucję, więzienie. Same listy są też wsparciem dla więźniów. Oni dowiadują się o tym, że ludzie z całego świata piszą w ich sprawie i to na pewno przynosi im jakby ulgę i daje im nadzieję na to, że zostaną zwolnieni, że proces zostanie przeprowadzony. Wystarczy jeden list po to, żeby czasami uratować czyjeś życie, więc warto go po prostu napisać.